Dzień dobry, Monika Laskowska, T V Reklama. Jesteśmy na konferencji prasowej Elite Fighters. Jest ze mną BODYCHRIST. Cześć, witam cię serdecznie.
Witam serdecznie, cześć.
Poprzednim razem, jak się widzieliśmy, to był punch down. Nie wyszło. Myślisz, że tym razem się uda?
No, <laughs> no jestem przekonany, że no, tym razem na pewno e, no na pewno ta walka się nie zakończy tak, jak się zakończyły moje dwie poprzednie walki, tak? I e, tym razem przede wszystkim się przygotowuję do tej walki, nie? Co, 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 czego niestety nie mogę powiedzieć o, e, o moich poprzednich walkach, tak? No, każdy wie, tak, to, kto, kto jest w temacie, że poprzednia walka dwa lata temu, no to tak naprawdę wszedłem z doskoku trzydzieści dni przed galą. E, pierwsza moja walka z bonusem, no to była tak naprawdę, to miała być walka pokazowa, e, a bonus się tam podpalił, wjechał we mnie i tak dalej, i tak dalej. I po prostu no nie miałem żadnego doświadczenia w ogóle w ringu, w oktagonie. Po prostu położyłem się, kurde, jak, jak dupa <laughs> ostatnia, za przeproszeniem, i wyszło jak wyszło, no wstyd nawet do tego wracać, ale, no ale teraz już w tym, no w lipcu będzie pół roku, jak e, intensywnie trenuję, przygotowuję się typowo pod kątem sportów walki. E, kilka miesięcy ćwiczyłem w klubie Ankos M M A, e, natomiast w tej chwili od kilku miesięcy trenuję w klubie Samolewski Gym, e, personalnie, indywidualnie pod okiem trenera Filipa Kidonia e, i Grzegorza Samolewskiego. Mm, no i tyle, no i kurczę, no mam nadzieję, mam nadzieję, że uda mi się coś z tych treningów wynieść, e, bo wiadomo, jak to jest, stres do tego dojdzie i tak dalej, no trzeba też umieć po prostu przełożyć jakby tą wiedzę, którą się jakby nabędzie na treningach, żeby umieć przełożyć to na walkę, nie? Ale jestem dobrej myśli, to tym bardziej, że tutaj jest, mówię, no gdzieś tam no, ta zła krew między nami i to nie jest gdzieś tam udawane, bo tutaj no wchodzimy już na takie, takie rzeczy, gdzieś tam mi obrażał dzie- dzieci, rodzinę i tak dalej, to każdy wie, że tak się nie robi, e, także no, no nie będzie taryfy ulgowej tutaj żadnej.
A powiedz mi, jak wyglądają twoje treningi? Przygotowujesz się, bardziej skoncentrujesz się na stójce, parterze, czy robisz kompleksowo i to, i to? Czy może przygotowujesz się pod przeciwnika?
Kompleksowo robię generalnie, trenuję też, przez pierwsze, przez pierwsze kilka miesięcy trenowałem wyłącznie stójkę, no żeby się przede wszystkim rozruszać, no ja przez ileś lat w ogóle nic nie robiłem tak naprawdę, tylko siedziałem, żarłem, chlałem i no tak naprawdę no nie ma, no, <laughs> no nie ma się czym w ogóle chwalić. A w tej chwili od początku roku gdzieś tam się zawziąłem za siebie, no ograniczyłem gdzieś tam te żarcie tych kurde niezdrowych rzeczy, tych fast foodów i tak dalej. Zacząłem trenować, no ale na początku no przede wszystkim w klubie, w klubie Ankos M M A, na grupie Jacka Rzepeckiego, trenera Jacka, Jacka Rzepeckiego, stójka. Natomiast, natomiast w tej chwili już od, od, od dwóch miesięcy również, również trenuję elementy parterowe, e, także no, no staram się być po prostu przygotowany na różne scenariusze, no bo jednak to jest walka w formule M M A, no i nie czarujmy się, no większość walk w formule M M A jednak kończy się w parterze, no.
Zgadza się.
Także
A powiedz mi, e, koncentrujesz się, trenujesz pod przeciwnika, czy koncentrujesz się może na sobie?
no nie wiem, jak tutaj trenować pod przeciwnika, bo, bo tak naprawdę no, <laughs> nic, nic o nim nie wiadomo, no. Ludzie tam piszą, że on nie trenuje, że, że tam nie przygotowuje się, no, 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 no tak piszą, no bo nic nie wrzuca z treningów. Ja wiem, że trenuje. Ja wiem, że jakoś tam się przygotowuje do tej walki. Wiem też, z kim się przygotowuje. Natomiast jakie to są treningi, czy on typowo sporty walki uprawia, e, czy, czy robi tam tylko jakąś tam wydolnościówkę i tak dalej. Tego nie wiem. Nie, nie zamierzam się nawet na tym skupiać. Skupiam się na swoich treningach i jakkolwiek, cokolwiek by nie było, no to, no to myślę, że gdzieś tam będzie na pewno przewaga siły fizycznej. Eee, no bo no, dzieli nas kilka kilogramów, kilkanaście nawet bym powiedział. Eee, nie wiem, jak to będzie się prezentowało za miesiąc, tak, czy za półtora tam e, typowo przed walką, bo z tego co wiem, to, to mu ta waga gdzieś tam idzie do góry, z tego co widzę. Troszeczkę mu się przybrało, bo nawet, nawet, nawet to widać, bo się widzieliśmy przecież kilka tygodni temu w Rzeszowie na, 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 też na takim spotkanie, mieliśmy podpisanie umów, sesje zdjęciowe i tak dalej. Także widać, widać, że, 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 że gdzieś tam chyba stawia na tą masę, bo chce gdzieś tam mnie doścignąć. A mi z kolei ta waga cały czas gdzieś tam idzie w dół, no już na ten moment tam ponad piętnaście kilogramów mam, tak, na minusie, od kiedy się zacząłem do walki przygotowywać.
Już?
I podejrzewam, że jeszcze parę tych kilogramów do walki zrzucę, więc kto wie, czy gdzieś tam się, kurczę, nie spotkamy. Oczywiście my walczymy w kategorii open, bez limitu wagowego, natomiast kto wie, czy gdzieś tam się nie spotkamy w okolicy, nie? Bo może, może tak być, nie?
W połowie drogi.
Może tak być, no, może tak być, no.
Em, przygotowując się, mm, obserwując przeciwnika, już chciałam zapytać, czy wynająłeś detektywa, żeby gdzieś tam podpatrzył, nagrał jego treningi, żebyś <laughs> wiedział, co potrafi.
Nie, naprawdę ja nie mam, ja nie mam, ja nie mam czasu przede wszystkim też na takie rzeczy. Oprócz treningów mam dom, mam rodzinę. Eee, oprócz tego też chodzę do pracy, zajmuję się też innymi jakimiś tam rzeczami, biznesami w internecie i tak dalej, eee, swoją karierą, promocją swojej osoby i i t p, i tak dalej. No, i ja nie mam czasu po prostu na takie rzeczy gdzieś tam. Ja mówię, no do mnie ludzie różne rzeczy piszą, wysyłają mi na jego temat, chociażby między innymi to, co dzisiaj wyszło też na konferencji, tak, te, te, te screeny, które e, no myślałem, że udaje się wyświetlić tutaj na żywo na konferencji, niestety się nie udało, ale wrzuciłem je na swojego Instagrama, e, które mogą gdzieś tam wskazywać na to, że, że mój rywal jest jakby odmiennej orientacji seksualnej.
E, natomiast to, jest, to, to mówię, czy, czy to są autentyczne screeny, czy nie, no tego nie wiem, ja to dostałem też. No wiele takich screenów dostałem o innych treściach, różnych, wy, wyselekcjonowałem po prostu te na, specjalnie na dzisiejszą okazję, a no mówię, no czy są autentyczne, czy nie, no to już to pozostawiam w ocenie, w ocenie widzom. Natomiast mówię, no mój rywal mnie pomawia od, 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 od iluś miesięcy, mnie pomawia o bardzo nieeleganckie rzeczy, bo, bo to mówię, no niepłacenie alimentów, no to moim zdaniem, no to jest to mega słabe.
To, że masz syna
No tak, ja mam syna, ja mam, ja mam, ja mam dwóch synów i mam córkę i, i płacę alimenty, oczywiście, tak, no ja nie rozumiem, co w tym jest dziwnego, że płacę te alimenty, przecież no to jest normalne, że jeżeli jest dwoje ludzi, jest dziecko i następuje rozstanie, czy też rozwód, no to normalną koleją rzeczy jest to, że się mężczyzna płaci alimenty, tak, i to, to, to ja nie rozumiem w ogóle, co to jest jakaś, nie wiem, sensacja, że ja płacę alimenty. Natomiast głęboko niestosowne jest obracanie, po prostu gdzieś tam manipulowanie faktami, że ja jakobym nie płacił tych alimentów, bo no bo to jest, to jest absolutnie, to jest, a co, że ja nie przyznaję się do syna, to ja, to ja nie wiem, to ja pierwszy słyszę o czymś takim, no to no, nawet tego, bo ja tam, nie wiem, on to na konferencji mówił?
i nie przyznawał się do syna. E, nie, bo chyba, może nie wiem, czy ja tego nie przekręciłam, musiałabym odsłuchać wywiad, ale tak mi się wydawało właśnie, że odezwał się chłopak do niego e, i mówił, że jest twoim synem.
To, to, no to nie wiem. To, to nie wiem. <laughs> Mój syn ma pięć lat, jeden, e, drugi ma dwa latka. Także no nie sądzę, żeby którykolwiek z nich się do niego odezwał, nie? <laughs>
Mhm, okej. A może to jeszcze jakiś inny, trzeci?
No nie, no <laughs> nic mi, nic mi nie wiadomo o tym, nie?
Albo czwarty? Nie? Nic ci nie wiadomo? Okej. Okay. Um, chciałam jeszcze cię zapytać, czy ten konflikt e, uważasz, że zostanie rozstrzygnięty w oktagonie, czy przeniesie się na dłużej?
No nie, no, no, no. Ja tego konfliktu nie zacząłem, tylko on. On mnie gdzieś tam zaczął wyzywać w internecie, wysłał mi swoich widzów na swojego live'a, tak zwanego rajda mi zrobił. Ja tego rajda nie zauważyłem, skomentowałem gdzieś tam pół żartem, pół serio, że co to jest za jednoosobowy rajd. Po chwili oczywiście zauważyłem, że tych ludzi od niego zaczęło napływać i tak dalej. I w momencie jak wszedłem do niego, no to on już tam był obrażony o to, że, że powiedziałem, że mi zrobił jednoosobowy rajd, nie? I już mi tam cisnął, jechał po mnie i, te... i tak się to zaczęło tak naprawdę. Kilka tygodni później dostałem ofertę z Elite Fighters. E, włodarze zapytali mi się, z kim bym chciał zawalczyć, czy mam z kimś konflikt. Ja mówię, kurczę, konflikt, konflikt, konflikt. Mówię, czekaj, mówię, kurde, mówię, parę tygodni temu, mówię, spruł się do mnie taki dzieciak. No i tak podałem go. Nawet nie wiedziałem, czy on ma w ogóle osiemnaście lat, czy on w ogóle będzie w stanie, czy on będzie w stanie zawalczyć w ogóle bez zgody rodziców. Okazało się, że rzutem na taśmę tak, no bo ma dziewiętnaście lat, także, <laughs> także no, no podpisał kontrakt, walka będzie, nie? I ja, czy, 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 czy to jest konflikt jakiś, który wyjdzie poza walkę, no, no nie sądzę, bo ja naprawdę, ja mam w życiu co robić, nie? Naprawdę, ja mam w życiu co robić i nie koncentruję się no w ogóle na żadnych konfliktach gdzieś tam, co, co kto, gdzie do, do mnie ma i tak dalej.
Nie koncentrujesz się.
Tutaj typowo mam z nim walkę, więc gdzieś tam będziemy pewnie, pewnie różne rzeczy gdzieś tam na siebie wyciągać i tak dalej. Natomiast mówię, inne jakieś tam, mówię, rzeczy mnie nie interesują. E, Myślę, że po walce ten konflikt gdzieś tam, no, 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 no będzie mi po prostu obojętną osobą. No chcę z nim wygrać. Przede wszystkim no, chcę go rozliczyć za te słowa, które używał pod adresem e, pod adresem moich dzieci, tak, no wyzywanie moich dzieci tam od, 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 od bękartów i tak dalej, no wiem, co oznacza słowo bękart, że to jest dziecko z, nieślubny, z nieślubnego związku, ale mimo wszystko, no wszyscy wiemy, że jest to bardzo niefajne określenie, obojętnie co by ono nie oznaczało, jest to, no, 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 no ja również bym nie chciał być tak nazywany, no ani no nie chciałbym, żeby ktoś tak moje dzieci nazywał.
Nie fajne.
A każdy wie o tym, tak, no ja nie jestem żadnym jakimś ulicznikiem z jakimś, kurczę, no jakimś zasadowcem, jakimś nie wiadomo jakim i tak dalej, ale mimo wszystko każdy o tym wie, w każdej grupie społecznej, w każdej płaszczyźnie towarzyskiej, że rodziny, dzieci, żon, matek się nie tyka i nie powinien w ogóle takich tematów tykać, nie powinien w ogóle najeżdżać e, na tematy moich dzieci, no bo to jest po prostu, brzydko mówiąc, no, no frajerstwo, tak, no nieeleganckie zachowanie i no mówię, no o tym każdy wie po prostu, że tak się nie robi po prostu, no.
Mhm. E, życzę ci wszystkiego najlepszego, przede wszystkim dużo zdrowia. Dziękuję ci serdecznie za rozmowę i do, i do zobaczenia niebawem.
Dziękuję bardzo. Fajnie, że na siedząco, bo już mnie tak nogi bolą, kurde, no cały czas tu chodzę, nie?
Tak, już, ja już też po prostu nie, nie dam.
Także super, dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Dziękuję, pozdrawiam.
Dziękuję pięknie.